Listko zasłania, ale mamy prawdziwka. Troszkę już tego jest. Zobaczcie, jaki prawdziwek. Czekaj, nagram tego.
Tam są jeszcze... Nie wiem, czy tam był jeszcze dwa, ale nie, tam jest jeden jeden.
No jednego masz.
A tamten jest bardzo obgryziony. Gdzie on jest? Bo go uciekłem.
Ajajaj. Uff.
Podeptałem go chyba.
Daj spokój, ten.
Gdzie on jest?
Ja go wziąłem.
A!
No ty masz tego... O, tu mam. Jakiegoś jeszcze.
O, to, to, to jest twój, ale tego nie widziałem, ale tego widziałem.
Tego widziałeś? No to sobie ja tego mam. Proszę, prawdziwek. Tutaj sitasz taki. Sobie wezmę te mniejsze, bo one jeszcze wyglądają przyzwoicie. A tutaj widzę, że już są całkiem zgraną grupką. Trzy sztuki. Mamy jeszcze jednego prawdziwka. Jeszcze pewnie trochę się znajdzie, bo tutaj wyśmienite tereny są na te grzybki. Tutaj maślaczek. To jest niesamowite. Przed chwilą nazbierałem tyle podgrzybków. Nawet nie nagrywałem. Jeden obok drugiego. Właśnie idę pod koszyk. Po drodze też podgrzybki. Ten niedobry. Się znajdują. Mam reklamówkę. Nie lubię do reklamówki wkładać, ale jak nie będę miał w co, no to nie mam wyjścia. Tutaj znalazłem tyle teraz podgrzybków. Koźlarze.
Oj, ten ładny. Dobrze siedzi, nawet dwa. Proszę. Trzy koźlaki. Cały kosz grzybów. Podgrzybki, prawdziwki, koźlarze, maślaki, rydze. Dużo różnych rodzajów. Bardzo duży wysyp. Także to było na tyle. Dzięki za oglądanie. No i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.